16 października w Miejskim Centrum Kultury odbyła się gala stulecia Polskiego Czerwonego Krzyża, w której wzięli udział krwiodawcy, uczniowie szkół ponadgimnazjalnych wraz z opiekunami szkolnych kół HDK PCK oraz przedstawiciele władz samorządowych miasta i powiatu, przedstawiciele samorządu wojewódzkiego i parlamentarzyści. W dowód uznania za najpiękniejszy dar humanitarny, bezinteresowne, długoletnie oddawanie krwi odznaczono zasłużonych krwiodawców. Medale stulecia PCK w dowód uznania za wieloletnie efektywne wsparcie Polskiego Czerwonego Krzyża otrzymali m.in. Urząd Miasta w Skarżysku, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Skarżysku, Miejskie Centrum Kultury w Skarżysku. Mimo postępu medycyny do dzisiaj nie udało się wyprodukować bezcennego daru życia, jakim jest krew. Honorowi dawcy krwi ratują życie innym, anonimowym osobom. Warto jednak przypomnieć i zachęcić do oddawania krwi jak najwięcej nowych osób, bowiem tej właśnie krwi brakuje, zwłaszcza rzadkich grup i szczególnie w okresie wakacyjnym. Przedstawiono informację dotyczącą działań podejmowanych przez oddział rejonowy PCK w kierunku promocji HDK, pozyskiwania honorowych dawców krwi, akcji organizowanych dla uczniów w szkołach ponadgimnazjalnych w ramach turnieju Młoda Krew ratuje życie. Na zakończenie nastąpiło wręczenie nagród w konkursie plastycznym o historii PCK od 100 lat wszędzie dla wszystkich. Konkurs zorganizowany został na terenie szkół współpracujących z oddziałem rejonowym PCK w Skarżysku. Prace można oglądać na wystawie w Miejskim Centrum Kultury.